Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku recenzja Orbitreka Zipro Mission, już taka finalna. Pamiętacie z pierwszego odcinka, ta maszyna miała usterkę, została ona naprawiona, była banalna, bo okazało się, że kabelek od elektroniki troszeczkę ociera o obudowę. To był problem, zostało to naprawione i maszyna już jest sprawna. Bardzo mały, czytelny wyświetlacz zintegrowany z pokrętłem do zmiany oporu, półka na telefon, tablet, łączność z aplikacją Kinomap, blaszki do pomiaru pulsu, waga koła zamachowego siedem kilogramów, długość kroku czterdzieści siedem centymetrów, rozstaw między stopami dziesięć centymetrów, szerokie podstopki o wymiarach trzydzieści siedem centymetrów długość, szerokość dziewiętnaście centymetrów, maksymalna waga użytkownika sto trzydzieści pięć kilogramów, kółka transportowe, podstopki ułatwiające poziomowanie orbitreka, to jest bardzo ważne, aby stał równo. Długość orbitreka u podstawy wynosi sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, najszerszy punkt jest tutaj w rączkach, wynosi siedemdziesiąt pięć centymetrów. Maszynę możemy sobie złożyć. Słuchajcie, te prowadnice, no to jest dość kłopotliwe, bo ogólnie trzeba sobie przytrzymać jeden element. Na taki specjalny bolczyk zaczepiany jest ten element. Już Wam pokazuję, ciach, najlepiej sobie tutaj zabezpieczyć. Ciach. I w takiej konfiguracji długość zmniejsza nam się do dziewięćdziesięciu ośmiu centymetrów. Ogólnie bardzo ciekawe rozwiązanie. Dwa minusy, jakie pojawiały się w internecie o tym modelu. Pierwszy to jest taki, że nie łączy się z Bluetoothem. On się łączy z Kinomapem bez problemu. E, udowodniłem to w pierwszym odcinku. Bardzo dużo osób po prostu zapomina o tym, że jeżeli już wyszuka to urządzenie, to trzeba wprowadzić orbitrek w ruch i dopiero jak on wyczuje obroty, to wtedy Wam się, e, połączy z maszyną i przejdzie do następnego etapu. Druga kwestia to jest to, że Zipro w ogóle tutaj zapomniało o smarowaniu prowadnic i dodaniu smaru. Nie ma chyba tego też w ogóle w instrukcji, także orbitreki z przednim napędem, które mają właśnie takie prowadnice, trzeba je delikatnie posmarować smarem silikonowym, najlepiej takim przeznaczonym do orbitreków i wtedy tego trzeszczenia, trzasków podczas treningu nie powinno już być. Troszeczkę teraz tracimy na jakości obrazu, bo musiałem dać szeroki kąt w telefonie. Słuchajcie, ja mam sto osiemdziesiąt siedem centymetrów, waga dziewięćdziesiąt sześć kilogramów i teraz tak, osobiście uważam, że maksymalna waga użytkownika na ten orbitrek nie powinna przekraczać stu kilogramów. Jeżeli chodzi o pozycję wyprostowana, powiem Wam szczerze, że tutaj naprawdę nie mam żadnych zastrzeżeń. Ja tutaj wykonałem już kilka treningów na tej maszynie. Zobaczcie, kiedy łapię za rączki nieruchome, również jestem wyprostowany. Im osoba niższa, wyższa, również zobaczcie, jaki tutaj ma zapas, także na pewno odnajdzie taką odpowiednią, komfortową pozycję dla siebie. Jeżeli chodzi o ten ruch, Cichutko, płynnie. Nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, sam wyświetlacz. Ja mam tutaj telefonik ustawiony, wszystko jest stabilnie. To pokrętło, powiem Wam tak, dla mnie bardzo fajne rozwiązanie, takie mega minimalistyczne. Dajmy maksymalny opór, trzydzieści dwa, poczekamy, aż magnesy zbliżą się do koła. Na tą chwilę no brak tutaj jakichkolwiek zastrzeżeń. No, w skali od jeden do dziesięciu dałbym taką piąteczkę. Moje zdanie na ten temat znacie, że producenci, uważam, specjalnie obniżają ten maksymalny opór, bo często użytkownik ustawia sobie na maksimum, jedzie, wiecie, z takim ciężkim treningiem i orbitrek po tygodniu, po dwóch zaczyna trzeszczeć, pukać, stukać, bo po prostu te podzespoły tego nie wytrzymują. Szerokie podstopki. Powiem Wam tak, ja mam tutaj jeszcze duży zapas. Mogę dać albo wąsko, mogę dać troszkę szerzej. Naprawdę udał się ten model, uważam, Zipro. Blaszki do pomiaru działają dość szybko. Czy pokazują prawidłowy puls? Raczej nie, bo teraz mam sto czterdzieści siedem, o sto dwadzieścia sześć, sto osiemnaście, ale to też jest do zbadania. Ogólnie puls w tego typu maszynach najczęściej nie pokazuje prawidłowych danych. Najlepiej mieć pas telemetryczny na sobie. Szerokie rączki ruchome dają bardzo fajny komfort, bo w momencie, kiedy jest wyższa osoba, troszkę szersza, zobaczcie, tak jak ja, mogę się tutaj spokojnie oprzeć i te rączki nie obijają mi tutaj o barki. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, naprawdę orbitrek, wygodny, na pewno nie przeznaczony do jakichś ciężkich interwałów, ale do spokojnego cardio w zupełności powinien Wam wystarczyć. Sprawdźmy jeszcze, jak to się wszystko zachowa, jak przyspieszę. Mam teraz opór ustawiony na szesnastkę, gdzieś tam w połowie. No i dalej, cicho, stabilnie. Nic tutaj się z nim nie dzieje. Myślę, że warto teraz przejść do podsumowania. Fabrycznie nowy orbitrek kupiłem na dwuletniej gwarancji door to door za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ciężko stwierdzić, jak będzie wyglądała awaryjność. Tutaj Wasze opinie mile widziane. Dodam, że recenzje nie są sponsorowane i możecie napisać pozytywną lub negatywną opinię. Ważne, aby była prawdziwa. Komfort treningu, jakość wykonania i wyposażenie jak za sprzęt w tym przedziale cenowym wypada bardzo dobrze. Testowany dzisiaj model, myślę, że śmiało może konkurować na przykład z Xterą F S trzy i pół czy Enerofitem E N W tysiąc, który bardzo często polecam tutaj na kanale.
Testowany dzisiaj model mogę śmiało polecić jako Wasz pierwszy orbitrek. Wielka prośba tutaj do Zipro, żeby uszanowała mój kanał, uszanowała moich widzów i nie podnosiła ceny, została najlepiej przy obecnej, czyli dwa tysiące złotych. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.